Drużyna mistrzów, tak, tak, drużyna mistrzów. Jak zaczynasz dzień, brat? Wojtek Sokół Firma. Wojtek Sokół Firma. Jestem mistrzem, kiedy robię znów kolejny ruch.
Teraz i zawsze. Dziękuję bardzo. Witajcie. Witam Was już usadowiony na własnym krześle Roman Bosski. Czuję się już dobrze w moim radyjku. Zadomowiłem się, ale jestem tutaj teraz dla Was nie po to, aby mówić, jak mi tutaj dobrze i komfortowo, ale po to, żeby zapowiedzieć niezwykłe wydarzenie, w którym biorę także udział w nietypowej formie. 27 stycznia w Krakowie, tuż pod Mostem Grunwaldzkim, a właściwie troszeczkę w prawo w stronę Wawelu, czyli na bulwarach Wiślanych, odbędzie się niesamowita impreza. Szósta edycja Przeciągnij Smoka przez Wisłę. Całość organizowana jest przez Stowarzyszenie Klub Morsów Kaloryfer. Ja będę miał tą wielką przyjemność być konferencjerem oraz myślę, że uda mi się zagrać jakieś kawałki, szczególnie te z drużyny mistrzów. A jeśli chcecie zobaczyć 30-paroosobową grupę odważnych ludzi, którzy przepłyną Wisłę w zimie przy minus nie wiem ilu, może nawet kilkunastu stopniach, wszerz, a potem przeciągną jeszcze smoka. Jeśli chcecie posłuchać trochę mojego rapu, jeśli chcecie spróbować pysznego tortu w kształcie morsa, to nic, tylko wpadajcie. 27 stycznia, godzina 12. Myślę, że już nawet przed 12 zaczną się niektóre wydarzenia związane z tym niesamowitym eventem. Program jest bardzo ciekawy. Plakat będziecie widzieć przed i po mojej zapowiedzi. Pode mną jak zwykle pojawią się linki. Ja Was serdecznie zapraszam. Morsy 27 stycznia przepłyną Wisłę. Będziemy tam także my. I zapraszam Was serdecznie na kolejną audycję Bosski Rap Chillout 29 stycznia. Kolejna premierowa audycja, a potem cały tydzień powtórek. Bądźcie z nami, pozdrawiam serdecznie, Bosski Roman.
Nasz dzień determinuje twoja siła.